Ta osoba nie tęskni za tobą, tęskni za uwagą. I to dostrzegasz. To nie jest niedopatrzenie. To nie jest pomyłka. To obliczenia. To ego. Ta osoba znika, gdy jest otoczona innymi. Znika, gdy ma z kim rozmawiać. Ignoruje, gdy jest zajęta. I tylko szuka, gdy nie ma nikogo więcej. Zawsze tak jest. Pojawia się znikąd. Z cześć w casualowy sposób, jakby nie zniknęła na dni. Jakby było normalne ignorować, a potem pojawić się z uśmiechem i jakimś emotikonem. Ale ty czujesz, w tej chwili, w brzuchu, na skórze, w automatycznym sposobie, w jaki odpowiadasz, próbując wydawać się lekki, mimo że nosisz ciężar w środku. Ta osoba nie szuka czułości. Szukają rozrywki, nie chce obecności, chcą ulgi, nie chce ciebie, chce towarzystwa. I ty akceptujesz. Zawsze akceptujesz, oszukujesz się, oddajesz się, milczysz. Udajesz, że nie zauważasz, że jesteś wykorzystywany, bo tak jesteś. Ta osoba już jasno zakomunikowała poprzez swoje działania. Pojawia się tylko wtedy, gdy jest spragniona. Dzwoni tylko wtedy, gdy nikt inny nie odbiera. Pamięta o tobie tylko wtedy, gdy reszta znika. I ty wciąż na to pozwalasz. Wciąż się dostępniasz, jakby bycie zapamiętanym było dowodem uczucia. Jakby bycie ostatnią opcją było lepsze niż bycie zupełnie zapomnianym, ale to cię niszczy. Myślisz, że obecność to miłość. Oszułujesz się, myśląc, że powroty oznaczają nawrót. Próbujesz wydobyć trwałość od kogoś, kto potrafi tylko krótko odwiedzać. Ta osoba nie wraca z powodu tęsknoty. Wraca z wygody. Wraca z próżności. Wraca, bo wie, że wciąż odbierasz i ty odbierasz. Mimo że wiesz, co się dzieje, mimo że czujesz, że to nie jest w porządku, mimo że dostrzegasz, że zawsze tak jest, ona znika. Czekasz, ona wraca. Ustępujesz, a ten cykl się nie zmienia. Ponieważ wciąż nie miałeś odwagi się wycofać, ta osoba nie wybierze ciebie, bo nigdy cię nie wybrała. Tylko wchodzi w kontakt, gdy reszta zawodzi. Tylko widzi cię, gdy potrzebuje. Tylko udaje uczucia, gdy nie ma innych opcji. Nie zasługujesz na to. A najtrudniejsze jest dostrzec to, nie czekając, aż ona powie choć jedno słowo. Bo nie chodzi o to, co się mówi. Chodzi o to, co jest odrzucane. Chodzi o to, co jest unikanie. Chodzi o ukrytą nieobecność normalności. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś zbyt dostępny, a mimo to traktowany jak coś, co można wyrzucić? Bo ta osoba to wie. Wie, że odpowiesz. Wie, że będziesz tam. Wie, że na pewno, gdy tylko zniknie, wróci i znajdzie cię w tym samym miejscu. Ale to nie jest tęsknota, to nie jest więź, to tylko komfort. Ta osoba przyzwyczaiła się do tego, że jesteś planem B.
Jak emocjonalna kula. Jak wentyl, do którego ucieka w puste dni, długie noce, w niepokojące milczenie. A ty, próbując być wyrozumiały, myślisz, że obecność to ważność. Myślisz, że wiadomość to uczucie. Myślisz, że odpowiedź to wybór. Ale ten, kto wybiera, nie znika. Kto tęskni, nie czeka, aż nuda zapuka. Kto kocha, nie ignoruje przez dni. Ta osoba pojawia się, gdy chce, ale ty zawsze tam jesteś. To jest brak równowagi. To jest rana, z którą nie potrafisz się zmierzyć. Czujesz to w ciele, w niepokoju, który przychodzi, gdy powiadomienie nie przychodzi. W prawie smutnym ulgi, który pojawia się, gdy w końcu przypomni sobie o tobie. I najgorsze jest to, że próbujesz nadać sens temu powrotowi. Próbujesz uwierzyć, że tęskniła, że naprawdę o tobie pamiętała, że myślała o tobie, ponieważ coś poczuła. Ale w głębi duszy dostrzegasz, czujesz, że to nie była pamięć, to była nuda, to było ego, to była nieobecność innych opcji. Ta osoba wróciła, bo nikt inny nie był dostępny. I akceptujesz. Odpowiadasz z troską, próbujesz utrzymać lekkość, unikasz pytania, gdzie byłaś, unikasz okazania, że zauważyłeś dystans. Unikasz wszystkiego, co mogłoby jej przeszkadzać. A w głębi duszy błagasz, zostań, po prostu zostań. Ale ta osoba nigdy nie zostaje. Przechodzi, odwiedza, daje tymczasowe towarzystwo, nie wraca do ciebie, wraca z powodu pustki. I ty, który tak mocno czujesz, tak wiele dajesz, tak wiele znosisz, stajesz się miejscem, w którym ona odkłada swoją samotność. I odchodzi lekko, podczas gdy ty stajesz się cięższy. Ile razy to się już zdarzyło? Ile razy próbowałeś to usprawiedliwić? Próbowałeś romantyzować? Próbowałeś uwierzyć, że to tylko faza? Że w końcu ta osoba zauważy, jak bardzo jesteś niezbędny? Ale musisz zrozumieć, że bycie niezbędnym dla kogoś zaczyna się od tego, w jaki sposób ta osoba dba o twoją obecność. A ta osoba nie dba, nie docenia, nie stawia priorytetów, ona wie, że cierpisz. I mimo to znika. Nawet wtedy wraca, jakby nic się nie stało, jakbyś miał obowiązek się uśmiechać, przyjmować, rozumieć. I ty rozumiesz, zawsze rozumiesz, rozumiesz za dużo, przebaczasz za dużo, akceptujesz za dużo. I dlatego ona wraca, bo wie, że może. Ale to cię niszczy. Kiedy milczysz, gdy chciałbyś się wygadać, łamiesz się trochę bardziej. Kiedy tłumisz łzy, żeby nie wydawać się potrzebującym. Kiedy udajesz lekkość, gdy wewnętrznie się rozsypujesz, ta osoba się nie zmieni.
Bo nie musi się zmieniać. Ma wszystko, co chce. Twoją dostępną obecność i brak żądań. Ale ty musisz. Musisz przestać żebrać o to, co powinno być naturalne. Musisz przestać oferować całe swoje serce komuś, kto przychodzi tylko po okruszki. Musisz przestać myśleć, że zasługujesz na tak mało. Musisz przestać nazywać to miłością, bo to nie jest miłość, to zależność, to strach przed byciem samym, to przywiązanie przebrane za nadzieję. Ta osoba nie da ci tego, czego oczekujesz. Ona nie ma. I co gorsza, nawet nie chce mieć. To, czego ona pragnie, to ktoś, kto będzie tam, gdy nikt inny nie będzie. I tym kimś byłeś ty. Ale nie zostałeś stworzony do tego. Nie jesteś tymczasowym schronieniem, nie jesteś ucieczką na koniec wieczoru. Nie jesteś ramieniem dla kogoś, kto szuka cię tylko, gdy inne ramiona znikają. Jesteś całością. I zasługujesz na kogoś, kto to dostrzega. Wybierz siebie w dniach, kiedy jesteś otoczona innymi. Pozwól sobie być, nawet gdy życie jest pełne. Pragnij swojej obecności, nie tylko swojej uwagi. Jeśli to zabolało, to dlatego, że to prawda. A prawda uwalnia, tak. Ale najpierw rani. Musisz wyjść z tego cyklu, musisz wybrać siebie. Ta osoba nie jest okrutna, ale jest egoistyczna. A egoizm kogoś, kogo kochasz, rani bardziej niż każda odmowa, bo oczekujesz od niej tego, czego nie może lub nie chce ci dać. A za każdym razem, gdy znów akceptujesz, mówisz światu, że twoja miłość może być wykorzystywana. Pozwalasz na własny ból. Uczysz, że potrafisz znieść, ale nie powinieneś. Czy już przez to przeszłaś? Powiedz mi w komentarzach lub po prostu napisz: potrzebowałam to usłyszeć, bo może nigdy wcześniej nie widziałaś. Zrozum, że to nie chodzi o to, co ta osoba robi. To dotyczy tego, co pozwalasz. To historia, którą dalej utrzymujesz sama. To o tym, co akceptujesz jako miłość, kiedy w rzeczywistości to tylko nieobecność przebrana za obecność. Zasługujesz na więcej. Zasługujesz na kogoś, kto przyjdzie i pozostanie. Kogoś, kto nie zapomni, kto nie zniknie, kto nie wróci tylko z wygody. Zasługujesz na kogoś, kto cię wybierze, nawet gdy będą mieli inne opcje. Kogoś, kto widzi cię, nawet w dniach, kiedy jesteś cicha. Kogoś, kto nie musi przegrać, żeby się zorientować. Ale zanim to nastąpi, musisz przestać oferować siebie tym, którzy nie mają miejsca, aby cię przyjąć. Nie bądź odpowiedzią dla tych, którzy tylko wysyłają ci milczenie. Nie bądź obecnością dla tych, którzy tylko używają cię jako rozproszenia.
Jesteś czymś znacznie więcej niż to i być może teraz po raz pierwszy zaczynasz to dostrzegać. Uświadamiasz sobie, że to nie chodzi o nią. Nigdy nie chodziło. Ta osoba zajmuje tylko miejsce, które zostawiłaś otwarte. Wraca tylko dlatego, że wie, że wciąż może. Pojawia się, bo czuje, że nie będzie konsekwencji. A może najtrudniejsze jest to uznać, że nawet zraniona stałaś się wspólniczką własnego bólu. Bo już wiesz, dokąd to prowadzi. Już wiesz, jak to się kończy. Ale powtórzmy. Czujesz, że jesteś zmęczony, ale nadal idziesz. Czujesz, że zasługujesz na więcej, ale upierasz się. Czujesz, że jesteś wykorzystywany, ale udajesz, że wszystko jest w porządku. I wtedy coś w tobie zaczyna się psuć. Powoli, w ciszy. To nie jest krzyk, to jest wyczerpanie. Próbujesz się przekonać, lepiej to niż nic. Ale nie jest. Bo to lepsze od niczego powoli cię zabija. Zabija twoją radość, twoją pewność siebie, twoją zdolność do bycia prawdziwie kochanym. Ta osoba się pojawia i przez kilka minut się uśmiechasz, ale później, gdy rozmowa ochładza się, gdy nieobecność wraca, gdy zniknięcie się powtarza, dziura jest jeszcze większa. Bo teraz oprócz braku nosisz również frustrację, poczucie złości wobec siebie, wstyd, że wciąż jesteś w tym samym miejscu, strach, że nigdy z tego nie wyjdziesz, ale spójrz na mnie teraz, wyjdziesz. Bo ten tekst nie ma cię obwiniać, ma cię obudzić. Musisz zacząć traktować się jak kogoś wyjątkowego. Nie z powodu dumy, nie z powodu próżności, ale z potrzeby. Musisz zacząć odmawiać tym, którzy oferują ci tylko nieobecność. Zamykać drzwi przed tymi, którzy wracają tylko wtedy, kiedy chcą. Przerywać więzi z tymi, którzy podają rękę tylko wtedy, gdy chcą coś otrzymać. Ta osoba nie jest twoim końcem. Nie jest twoim przeznaczeniem. To tylko powtórzenie wzorca. Lustro tego, jak wciąż nie widzisz siebie jako wystarczającego. A twoje uzdrowienie nie zaczyna się, gdy ona się zmienia. Zaczyna się, gdy zmienisz to, co akceptujesz. Już więcej nie możesz i wiesz o tym. Masz dość oszukiwania siebie, masz dość udawania, że to nie bolało, masz dość milczenia, uśmiechania się i kontynuowania, ale zmiana wymaga decyzji, a decyzja wymaga bólu. Jesteś gotowy? Bo będzie bolało, gdy pozwolisz tej osobie odejść. Będzie bolało, gdy odetniesz dostęp. Będzie bolało, gdy zablokujesz. Będzie bolało, gdy zignorujesz następną próbę ponownego pojawienia się, ale ten ból przeminie. W przeciwieństwie do bólu trwania w tym samym miejscu, ten ból już znasz i on nigdy nie odchodzi. Musisz chronić siebie przed sobą, przed swoim impulsem, by naprawić to, co nigdy nie istniało w całości. Z twojego nawyku bycia tym, który ratuje, mimo że to ty cierpisz najbardziej. Z twojego strachu przed byciem samym, nawet wiedząc, że już od dawna jesteś sam.
To jest teraz, nie później, nie wtedy, gdy ta osoba się zmieni. To wtedy, gdy przestaniesz akceptować tę rolę. Nie urodziłeś się, aby być drugim planem dla nikogo. Nie zostałeś stworzony, by być wspomnieniem, kiedy to pasuje. Jesteś rzadką obecnością. A rzadkiej obecności się nie błaga, nie negocjuje, nie pożycza, bowiem moment przełomu nigdy nie pochodzi od drugiej osoby. Narodzony jest wtedy, gdy w końcu dostrzegasz siebie i przestajesz stawiać się tam, gdzie nie jesteś chciany. Przestajesz akceptować to, co nie jest odwzajemnione. Przestajesz usprawiedliwiać to, co niewybaczalne. Ta osoba cię nie uzdrowi. Ta osoba nie dostrzega, czego utraciła, czemu aż wycofujesz się i nie wracasz. Musisz odejść, zanim się zgubisz. Musisz zamknąć ten cykl, zanim znów się złamiesz. Musisz wstać z tej oczekiwania. Nie dlatego, że zasługuje na twoją nieobecność, ale dlatego, że zasługujesz na własną obecność. Jeśli teraz to czujesz, nie ignoruj, nie racjonalizuj. Po prostu czuj i zacznij się oddalać. Nie będzie łatwo, ale będzie wyzwalające. Najcichsza część tego bólu to to, że nie eksploduje, odkrywa. Odkrywa stopniowo. Osłabia twoją energię, twoją chęć do działania, twoje pragnienie, by spróbować jeszcze raz. A nikt tego nie widzi, bo na zewnątrz się uśmiechasz, wciąż odpowiadasz, wciąż próbujesz być lekki, dostępny, fajny, ale wewnątrz już się rozpadasz. Ta osoba wciąż zachowuje się, jakby wszystko było w porządku, jakby zniknięcie było normalne, jakby twój czas był nieograniczony, jakby twoje zaangażowanie nie miało terminu, jakbyś był osobą, która zawsze będzie tam, nawet zraniona, nawet ignorowana. A najgorsze? Byłeś dokładnie takim człowiekiem. Nauczyłeś się milczeć, aby utrzymać więź, ukrywać swoje frustracje, aby nie wydawać się trudnym, dostosowywać się do pustek innych, jakby to było twoim obowiązkiem je zapełniać. Ale teraz czujesz, że to już wystarczy. Już nie możesz dłużej być wsparciem dla kogoś, kto przychodzi do ciebie tylko wtedy, gdy świat się wali. Już nie możesz dłużej pocieszać kogoś, kto nigdy nie oferuje troski. Już nie możesz dłużej uśmiechać się do kogoś, kto przechodzi obok ciebie, jakbyś był niewidzialny. Ta osoba przychodzi, wykorzystuje twoją uwagę, wysysa twoje wsparcie, łagodzi własne ego, a potem odchodzi. Zawsze w ten sam sposób, bez wyjaśnień, bez pytania, jak się czujesz, bez troski o to, czy zostawiła kolejny otwarty ranę. A ty stoisz tam, próbując samotnie posklejać kawałki tego, co czujesz, próbując przekonać się, że to nie było takie poważne, próbując przygotować się na jej następny powrót, jakby to było nieuniknione, jakby to było normalne. Ale to nie jest. Miłość, której pragniesz, nie ma nic wspólnego z tym.
Miłość, na którą zasługujesz, nie znika, gdy wszystko jest w porządku. Nie pojawia się tylko wtedy, gdy wszystko jest źle. Nie trzeba jej wzywać tysiąc razy, ona przychodzi, zostaje, troszczy się, wybiera. Ta osoba nie. Ta osoba widzi cię tylko wtedy, gdy nie ma nikogo innego. Pragnie cię tylko wtedy, gdy cisza staje się nieznośna. Szukuje cię tylko wtedy, gdy potrzebuje pocieszenia, a nie ciebie. A ty nie jesteś awaryjnym wsparciem. Nie jesteś drogą ucieczki. Nie jesteś znieczuleniem dla niczyjej duszy. Musisz zrozumieć, nie każdy powrót to nowy początek. Niektóre powroty są tylko uzależniającymi cyklami. Cykle, które muszą być przerwane, nawet jeśli boli. Boisz się powiedzieć nie, boisz się wydawać się szorstki, boisz się na zawsze odsunąć tę osobę. Ale spojrz wokół, ona już jest daleko. Pojawia się tylko wtedy, gdy chce. Już jest daleko, wraca tylko z wygody. Czy zatrzymałeś się, by pomyśleć, co się stanie, jeśli przestaniesz otwierać drzwi? Co się stanie, jeśli po raz pierwszy powiesz teraz nie? Co się stanie, jeśli nie odpowiesz? Jeśli po prostu nie będziesz tam, kiedy zdecyduje się wrócić? Może będzie nalegać, może będzie zdziwiona, może całkowicie zniknie, ale niezależnie od reakcji zauważysz coś nowego. Spokój niebycia już dostępnym dla swojej własnej rany. Bo za każdym razem, gdy odpowiadasz nawet zraniony, pogłębiasz tę ranę, wzmacniasz cykl, uczysz, że twoja obecność może być wykorzystywana. Bez zobowiązań, bez troski, bez konsekwencji. Ale teraz to nie jest już czas na to. Teraz to ty musisz odejść. Jeśli nie z powodu siły, to z powodu zmęczenia. Jeśli nie z odwagi, to z powodu trzeźwości. Jesteś wyczerpany i to już wystarczający powód. Nie musisz już być wyrozumiały na lekceważenie. Nie musisz już być uprzejmy wobec obojętności. Nie musisz już dawać miłości tym, którzy oddają ci jedynie sporadyczną obecność. Ta osoba miała wszystkie szanse, a mimo to wybrałaby sięgnąć po ciebie jako ostatnią deskę ratunku. To nie jest kwestia błędu, to kwestia wzorca, a jedynym sposobem na przerwanie tego wzorca jest przestać odpowiadać. To nie jest zemsta, to ochrona. To nie jest duma, to świadomość. To nie jest brak miłości, to obecność godności. Od tego momentu zaczynasz się oddalać. Najpierw wewnętrznie, potem słowami, a następnie milczeniem. Przestajesz uzasadniać, przestajesz tłumaczyć, przestajesz nalegać i po prostu się oddalasz. Ona to poczuje, może spróbuje wrócić, może powie, że tęskniła, ale teraz już wiesz, to nie jest miłość, to ego, to próżność, to uzależnienie i nie jesteś już schronieniem dla tego. Jeśli to z tobą rezonuje, polub, skomentuj swoją prawdę, podziel się i zapisz się, aby niczego więcej nie przegapić.